Jej! Popatrz, on ma dinozaura! Może spróbujemy się z nim pobawić.
O, kto to przyszedł? Co tam, Tupciu? Czy zmieniłeś zdanie?
Tak, bo to właściwie Teddy nie zrozumiał, ale mu wytłumaczyłem, że to nie szkodzi, kiedy Gugu wkłada zabawki do buzi, bo potem wystarczy je umyć mydłem.
I?
I fajnie jest się bawić razem, bo wtedy można się zaprzyjaźnić.
Tupciu, aż się boję.
O, o.
Pani Lila miała na myśli, że ładnie się zachowałeś.
Hmm. Pobawisz się ze mną i z Teddym? Weź autko. <laughs> Mogę ci pomóc. Polizałeś go? Ha! Wiem, że nie jesz dinozaurów. Wow! Wow! Możesz ślinić samochód, jeśli chcesz.